Hej, witajcie w moim kolejnym filmiku poświęconym włosom. Dziś będzie o włosach ze skłonnością do przetłuszczania się. Najważniejsze jest rozpoznanie przyczyny, a przyczyn jest sporo. Mogą być dziedziczne, wynikać ze złego odżywiania się, przyjmowania jakichś leków, być skutkiem problemów hormonalnych, niewłaściwej pielęgnacji, a nawet przesuszonego skalpu. Dlatego nie wszystkie dziesięć punktów przedstawionych przeze mnie w tym filmiku może dać Wam efekty. Ale oto one. Po pierwsze, odpowiedni szampon. Stosujcie szampony delikatne, nie kremowe, tylko przezroczyste, bo są lżejsze. Polecam też mycie włosów rano, ponieważ w nocy gruczoły wydzielające łój są najbardziej aktywne. Myjcie je delikatnie, żeby nie podrażniać skóry głowy i raczej nie codziennie. Tak, wiem, że to pewnie jest trudne, ale spróbujcie. Po drugie, starajcie się stosować mniej odżywek i innych obciążających produktów na włosy, takich jak olejki czy różnego rodzaju maski, bo włosy przetłuszczające się nie potrzebują ich aż tak bardzo jak włosy suche. Unikajcie też ich ogrzewania. Nie trzymajcie włosów w ręczniku, w turbanach. Myjcie włosy letnią wodą, a jeśli już musicie, to suszcie nie gorącym powietrzem, tylko takim chłodnym. Dobrze, jeśli w waszej suszarce będzie opcja zmiany temperatury. Niestety, noszenie czapek też może pogarszać sprawę, ale w zimie jest to konieczność. Kolejny punkt to płukanki i różne zioła. Najlepiej sprawdza się płukanka z cytryny, miodu oraz octu. Ale możecie też wykorzystać różne zioła jak miętę, szałwię, rumianek, rozmaryn. Napary te zmniejszają produkcję sebum oraz wpływają korzystnie na skórę głowy. Jak sama nazwa wskazuje, po umyciu włosów spłuczcie je wybranym naparem. Następne, czyli wcierki. Nie tylko są dobre na porost włosów, ale również świetnie je odświeżają. Należy je wcierać bez spłukiwania w skórę głowy. Przy okazji, jeśli nie widzieliście mojego filmiku jak zapuścić włosy, to koniecznie go tutaj sprawdźcie. Jeżeli chodzi o siemię lniane, ten sposób dobrze działa, kiedy wasze tłuste włosy są spowodowane bardzo suchą skórą głowy, która wydziela w nadmiarze sebum. Wtedy najlepiej ją nawilżać. Właśnie siemieniem lnianym w postaci gotowanej lub zalanej gorącą wodą. Yy, usztywnia ona włosy i unosi nasady. Proszek do pieczenia, <laughs> może by się wydawać to dziwne, ale dla niektórych jest skuteczny. Absorbuje tłustą wydzielinę głowy. Rozpuśćcie kilka łyżek proszku w litrze wody, a powstały płyn rozprowadźcie na skórze głowy oraz na włosach. Po dwudziestu minutach wszystko zmyjcie.
Jeżeli chodzi o szczotkowanie włosów, szczotkę zamieńcie na grzebień. Czy wiecie, że szczotkowanie przyczynia się do rozprowadzania sebum na całej długości włosów? Starajmy się więc czesać włosy tylko wtedy, kiedy musimy. Róbmy to delikatnie i powoli, aby dodatkowo nie niszczyć włosów oraz skóry głowy. Suchy szampon działa na podobnej zasadzie jak puder do włosów, który wchłania cały łój. Natychmiast odświeża włosy i unosi nasady. Wystarczy rozpylić szampon na włosy i lekko wmasować. Ale polecam stosować go tylko naprawdę w nagłych przypadkach. I na koniec rzecz, którą robimy nagminnie, a mianowicie dotykamy swoje włosy i skórę głowy. Nie róbcie tego, bo przez to też rozprowadzacie sebum na włosach i są bardziej tłuste. Przynajmniej postarajcie się to na początek zminimalizować. Jeżeli te sposoby Wam nie pomogą, to radzę udać się do dermatologa. Pamiętajcie, że sposób na tłuste włosy zależy od wielu czynników, ale jestem pewna, że odnajdziecie ten właściwy dla siebie i pozbędziecie się problemu. Tymczasem uciekam. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!
And I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy. See you staring with those big brown eyes. I feel you following me side to side. But baby, if you wanna get with me, you better try another time. I'm dancing on my own tonight. I'm taking over. I'm stronger on my own tonight. Dancing till sunrise, all night. On my own tonight. Don't need drinks that are free. Just a dance floor and me. Single girl on a mission for some fun. I'm taking over. I'm stronger on my own tonight. I'm the star of the show, and you're gonna love me.